Witam, witam. Kolejna relacja dzisiaj to Honda Varadero 1000 z 2004 roku. Z WIN-u wychodzi również 2004 rok. Motocykl jest na pewno motocyklem bezwypadkowym, na pewno jest cały w oryginale, w dwóch oryginalnych kufrach bocznych. Sprowadzony z Belgii. W obecnej chwili motocykl jest na zupełnie nowych oponach, rocznikowo 22 rok opon, ale są one zupełnie nowe. Zresztą zobaczcie tutaj. Oj, nie widać. A może i widać. 22 rok opon, zupełnie nowe opony. I teraz pokażę z tyłu. Ta sama historia, nowa opona z tyłu, nowa opona z przodu. Przebieg, słuchajcie, to jest 68 tysięcy. Trudno powiedzieć, wiarygodny, niewiarygodny. Tyle ma na zegarze ten motocykl. Wersja oczywiście wtryskowa. Napęd poprzez łańcuch, jak to większość motorów Hondy z tamtych lat. W pełnym oryginale, każda naklejeczka jest tutaj w pełnym oryginalna, każda powłoka lakiernicza, błotnika, boczków, zbiornika, kufrów są w pełnym oryginale. Kanapa nigdy nie obijana, jest to kanapa fabryczna. Naklejeczki tutaj, nawet takie te podstawowe, serwisowe również są fabryczne w tym motocyklu. Nic tutaj się nie poci, nic tu się nie utlenia, tak naprawdę ponadnormatywnie tarcze mają już rant. Słuchajcie, no 70 tysięcy prawie na motor mają. Mają takie też i ślady tutaj od kamyków. Myśmy tych zawieszenia nie malowali, może lepiej by to wyglądało, gdybyśmy to pomalowali, ale po prostu ten motor do nas przyjechał. Szybka relacja, szybkie ogłoszenie dzisiaj, no bo sezon w pełni, więc zostawiamy to już następnemu nabywcy. Uważam, że motor technicznie to petarda, no bo jest opona nowa, przód, tył. Pali na dotyk, no zresztą Honda niezależnie jaki ma przebieg, to wydaje mi się, że tutaj problem z odpalaniem czy schodzeniem tego silnika to nie spotkacie w żadnym egzemplarzu. Napęd spróbuję pokazać. W połowie gdzieś bym powiedział, na 50% bym go ocenił. Stopeczka centralna, pod siedzeniem znajdują się klucze serwisowe do tego motocykla, czyli te podstawowe klucze do świecy i tam jakieś kombinereczki, jakiś śrubokręcik. To wszystko tu znajdziecie. Dekle silnika niemalowane, są w oryginale tutaj na tym motocyklu.
Jakąś taką ryskę tu na naklejce znajdziecie, tutaj jakaś taka drobna ryseczka. A tak to motocykl, słuchajcie, czysty, normalny motocykl z tamtych lat. Cena za ten egzemplarz nie jest wygórowana, bo on będzie wystawiony w granicach tam 15 tysięcy, więc nie jest to cena, która zabija ten egzemplarz, bo tak naprawdę gaźnikowy egzemplarz w tych cenach już chodzą bez żadnego problemu. Mówię, motor pali na dotyk, wszystko jest jak najbardziej tutaj działające, sprawne. No nie jest to jakaś perła, jakaś super czysty motocykl, bo bym go naprawdę cenił dużo więcej, chociażby z racji, że ma kufry oryginalne, z racji, że ma opony nowe. Po prostu zależy nam to, żeby to szybciej sprzedać, niż po prostu robić tutaj jakąś zaporową cenę. Cena naprawdę za ten egzemplarz wtryskowy z czwartego roku, to myślę, że jest ok. Motocykl ładny, w tej chwili mówię, nie ma żadnej tutaj inwestycji, nie ma żadnego wkładu finansowego w niego, bo i tarcze są spoko, one nie są wiadomo nowe, ale są spoko i tutaj nie ma wkładu w nie. Opony są zupełnie nowe, silnikowo to po prostu chodzi petarda ten motocykl. Można sobie wiadomo jakąś drobną kosmetykę zrobić, poprawić sobie pod względem, pod siebie coś. Przełączniki, manetki, zobaczcie, normalnie powycierane. Przebieg 68, nie wiem, trudno mi powiedzieć. Te gumy na pewno są nowe, nowymi gumami. Te są oryginalne, te wyglądają na to, że ktoś je już kiedyś zmienił. Motor jest, słuchajcie, przede wszystkim bardzo czysty, no i technicznie to jest tutaj, mówię, bez żadnych zastrzeżeń. Wizualnie pomalowałbym te lagi na nowo, odświeżyłbym je, no bo raz, że lata produkcji tego motocykla, dwa, że to turystyczny motor, ale mówię, nie chcieliśmy się tutaj w niego grzebać, bo po prostu wystawiam w go takiej cenie, żeby ktoś sobie mógł tutaj poprawić, jeżeli będzie mu to estetycznie przeszkadzało. Lampa nie ma żadnych tutaj pęknięć, uszkodzeń, nadpęknięć. Motocykl przede wszystkim jest motocyklem europejskim, także myślę, że skusi klienta. Wszystko tutaj działa, wszystko jest tutaj sprawne w tym motocyklu. Kierunek działa, drugi działa, trąbik działa, światełka, awarie się zapalają, także no i silnikowo, no myślę, że poezja. Słuchajcie, chyba centralnego kufra w ogóle ten motocykl nigdy nie miał, bo tak naprawdę nie widzę tutaj żadnych śladów na tym kufrze.
Także jeżeli szukacie tego Varadero, telefon do firmy to 500 134 533. Znajdziecie nas na OLX-ie, na Otomoto, w zakładce wpisując miejscowość Iława. Ja od razu mówię, motocykl wystawiam 15 900. Coś tam drobnego jest do urwania, to już naprawdę drobnego. Z racji tego, że chociażby te opony na tym motocyklu są nowe, więc też trzeba to sobie skalkulować, że jednak jakaś inwestycja została poczyniona. Dzięki, pozdrawiam, cześć. Jeszcze raz, Otomoto, OLX, zakładka Iława, motocykl tam się wyświetli. Pozdrawiam, na razie.